Trzeci tom, szóstego czerwca tysiąc dziewięćsetnego roku. Ból i udręka, które odczuwa podczas wymierzania kar Jezus, tak jak w Ogrójcu, rozdarty między swoją sprawiedliwością a miłością. Ponieważ mój ukochany Jezus nadal wyraźnie się nie ukazywał, spowiednik złożył intencję ukrzyżowania po tym, jak przyjęłam dziś rano Komunię Świętą. Kiedy tak cierpiałam, błogosławiony Jezus, niemal przyciągnięty moimi boleściami, objawił mi się wyraźnie. O Boże, któż mógłby opisać cierpienie, które znosił Jezus i napięty stan, w którym się znajdował? Bo gdy był zmuszony zsyłać kary, tak się zadręczał, że nie chciał ich zsyłać. Wzbudzał takie współczucie swoim widokiem w tym stanie, że gdyby ludzie mogli go zobaczyć, nawet gdyby ich serca były twarde jak diament, pękłyby z czułości jak kruche szkło. Tak więc zaczęłam go prosić, aby dał się przebłagać i pozwolił cierpieć mnie i oszczędzić ludzi. Potem dodałam: Panie, jeśli nie chcesz wysłuchać moich modlitw, to wiem, że na to zasługuję. Jeśli nie chcesz zlitować się nad narodami, to masz rację, bo nasze przewinienia są wielkie. Jednak proszę Cię, z łaski swojej, zlituj się nad sobą, zlituj się nad udręką, którą sobie czynisz, gdyż karzesz swoje własne wizerunki. Ach tak, proszę Cię w imieniu miłości, którą darzysz siebie samego, abyś nie zsyłał kar i przez to nie odbierał chleba swoim dzieciom i nie pozwolił im umierać. Ach, takie działanie nie leży w naturze Twojego serca. Tak więc, gdyby udręka, którą odczuwasz, miała moc, przyniosłaby ci śmierć. On zaś, całkowicie zasmucony, powiedział do mnie: Córko moja, to sprawiedliwość na mnie naciska, a miłość, którą darzę ludzi, używa wobec mnie jeszcze silniejszej przemocy, tak iż zadaje mojemu sercu udrękę śmierci w chwili, w której karze stworzenia.
A ja, dlatego, Panie, wyładuj na mnie swoją sprawiedliwość Bożą, a wtedy Twoja miłość nie będzie już dłużej pod jej naciskiem i nie będzie w sprzeczności z koniecznością karania ludzi. Doprawdy, co ci ludzie zrobią, jeśli postąpisz tak, jak dajesz mi to do zrozumienia, pozwalając wyschnąć wszystkiemu, co służy człowiekowi za pokarm? Ach, proszę Cię, pozwól mi cierpieć i oszczędź ludzi, przynajmniej po części, jeśli nie jest to możliwe oszczędzić ich w całości. Jezus zaś, jakby czując się zmuszony przez moje modlitwy, zbliżył się do moich ust i wlał ze swoich ust do moich trochę gęstej i obrzydliwej goryczy, która, gdy tylko ją przełknęłam, przyniosła mi tak wielkie i różnorodne boleści, że czułam się umierająca. Wtedy błogosławiony Jezus, wspierając mnie w moich boleściach, bo inaczej stałabym się ofiarą, odetchnął tak, jakby uwolnił się od ciężaru. Jednak wlał we mnie tylko trochę goryczy. Co zatem stanie się z jego uwielbionym sercem, które zawiera jej tak wiele? Potem powiedział do mnie: córko moja, moja sprawiedliwość postanowiła zniszczyć wszystko. Jednak teraz wyładowała się trochę na tobie i dlatego z miłości do ciebie przyznaję człowiekowi jedną trzecią tego, co jest mu potrzebne do wyżywienia się. A ja, ach, Panie, to za mało, daj przynajmniej połowę. A on, nie, moja córko, zadowól się tym. A ja, nie, Panie, jeśli nie chcesz mnie zadowolić dla wszystkich, zrób to przynajmniej dla Corato i dla tych, którzy do mnie należą. A Jezus, dzisiaj szykuje się grad, który ma spowodować wielkie szkody. Ty znosisz boleści krzyża. Wyjdź poza swoje ciało i w formie ukrzyżowanej wznieś się w powietrze i przepędź demony z nad Corato, które nie będą mogły wytrzymać, widząc cię ukrzyżowaną. Pójdą wtedy gdzie indziej. Wyszłam więc z siebie, będąc ukrzyżowaną, i ujrzałam grad i błyskawice, które miały spaść na Corato.
Któż mógłby opisać przerażenie demonów i jak uciekały na widok mnie, ukrzyżowanej, i jak ze złości gryzły sobie palce, a nawet wyładowały się na spowiedniku, który tego ranka pozwolił mi w imię posłuszeństwa znosić ukrzyżowanie. Postępowały tak, gdyż nie mogły wyładować się na mnie, co więcej, były zmuszone ode mnie uciekać z powodu oznak- z powodu znaku odkupienia, który widziały. Po przepędzeniu ich powróciłam do siebie i zniosłam sporo cierpienia. Niech to wszystko będzie na chwałę Bożą.